Siemka, siemka, z tej strony Demzo, a dzisiaj jest kolejny odcinek, w którym chciałbym odpowiedzieć na wasze pytania, bo pytacie mnie, dlaczego nie mam rangi youtubera i tym podobne. No to tak, zacznijmy od tego, że na ostatnim live'ie w sumie był prowadzony live, gdzie można było za top donatora wygrać brasza 3 na 3. I tu zaczyna się cały segment tego odcinka, ponieważ dostałem później bana. Dokładnie, dostałem później bana z informacją, że do wyjaśnienia na Discordzie. Więc weszłem na Discorda, okazało się, że zostało mi zarzucone zasad ogólnych z regulaminu Minecraft 4, 4 zwłaszcza. Zakazane jest wzbogacanie się własnością serwera. No i myślę, że 5 też mogłoby być, jeżeli tamto zostało uznane, że zakazana jest wszelka działalność na szkodę serwera, ponieważ zostało mi stwierdzone, że przez to, że sprzedałem brasza, ja się wzbogaciłem, a serwer stracił na tym. Choć brasza można wygrać w grze. No ale już to pomijając, to wy napiszcie w oczywiście komentarzu, czy jest to waszym zdaniem dobra decyzja, że dostałem bana, czy nie. Oczywiście, jak widzicie, mam unbana i mogę grać, ale tak jak mówiłem, straciłem rangę youtubera. Będę ją mógł odzyskać, ale wy mi musicie w tym pomóc, ponieważ potrzebujemy dużo subów, dużo lajków i ogólnie dużą aktywność. No i co? Jeszcze mi wyzerowali konto. Tak, czyli straciłem cały hajs, który nie wypłaciłem. Czyli tam ponad 500, 400 zł, 400 zł na pewno, więc no trochę na minus. Więc zostawcie subika, łapkę i dzwoneczek i wbijcie na Discorda. No ale jak wiecie, no ja się nie poddaję, gramy dalej. Oczywiście chcemy najbardziej tą rangę youtuber, bo w sumie na tym nam najbardziej zależy. Hajsik to w razie W odrobimy, a jak nie, to nie gram tutaj tylko dlatego, żeby właśnie grać po ten hajs, tylko właśnie żeby pograć z wami, potworzyć filmy dla was i live'y. No i co? No myślę, że to w sumie tyle, taki krótki, <laughs> informacyjny, a wy tam sobie widzicie, co się dzieje w tle. Mam nadzieję, że wam się też to podoba. No i co, jeżeli chcecie więcej, to oczywiście co, subik, łapka i dzwoneczek, no myślę, że sporo informacji, a wy napiszcie, co sądzicie na ten temat, no bo jednak niby mogłem już w sumie nie grać na tym serwerze, ponieważ dostałem takiego porządnego bana, ale mi się udało. No ale sami stwierdźcie, czy powinienem zostać wyzerowany przez to, czy nie, bo sam dałem też propozycję, żeby właśnie zabrali mi 100 zł z konta, ponieważ brush kosztuje tam 70 coś chyba, albo 80, no to już powiedziałem, żeby stówę mi zabrali. No ale sami stwierdźcie, czy wszystko było słuszne, czy może mieli rację, czy może ja zrąbałem. Nie powiem, że źle zrobiłem, bo tak, bo mogłem zapytać w sumie administracji, No ale cóż, to wy napiszcie i sami zdecydujcie, opiszcie co, ja chętnie poczytam i odpowiem na komentarze. No a co, trzymajcie się i widzimy się w następnych. Okej, dobra, jeszcze szybko tutaj wrzucamy sobie oczywiście odcineczek i losujemy osobę, która grała Brasza 3-3, odłamek Stasiek 628, skontaktuj się ze mną. Na czym? Na Discordzie albo po prostu na serwerze jak będę i wtedy ci dam tego brasza. Oczywiście masz na to 3 dni od publikacji filmu, jeżeli nie, no to przepada brasz i tyle. No, więc to już było tyle. Siema!